Witam serdecznie, szanownych Państwa. Co się dzieje w Polsce z rynkiem kredytowym? Czy już warto zaciągać kredyty w Polsce na nieruchomości, na domy? Czy jednak sytuacja dalej jest bardzo zła, jeżeli chodzi o oprocentowanie kredytów hipotecznych i dalej oprocentowanie jest najwyższe w całej Europie? Odpowiedź jest bardzo łatwa i prosta. Tak, jest bardzo w Polsce źle, szanowni Państwo. Proszę zobaczyć, na przykład tutaj mamy sytuację oprocentowania kredytu hipotecznego PKO BP. Rzeczywista roczna stopa oprocentowania PRSO dla wypłaconego jednorazowego kredytu własny kont hipoteczny w PKO Banku Hipotecznym SA zabezpieczonego hipoteką wynosi 9,84. Przy następujących założeniach okres zobowiązania umowy 25 lat, całkowita wkład, bla bla bla. Szanowni Państwo, takie są pierwsze Google wyniki, czyli jest bardzo, ale to bardzo źle, prawda? Trzeba by być no, ekonomicznym idiotą, aby pójść i zaciągać kredyty na 10% w kraju, w którym no, nieruchomości są przecenione 3, a nawet czterokrotnie. Prawda? Jeżeli to jest jakiś błąd Google lub też błąd tego banku, prawda, to proszę, tutaj mamy dalej PKO Bank Polski, no i tutaj mamy 7,80%, ale przy założeniu chyba, że trzeba wpłacić 20% wpłaty własnej, więc bardzo dużo, prawda? Tak więc no, kredyty się wahają w Polsce od 8, 9 do 10 PRSO. Tak to właśnie wygląda w zależności od wpłaty, czyli jest bardzo wysoko, jest bardzo drogo, biorąc pod uwagę także to, jak drogie są same nieruchomości. Bo ludzie dalej się pytają, czy to rzeczywiście jest prawda, że w Wielkiej Brytanii jest emerytalna nędza. Ludzie się pytają, czy w rzeczywistości w Wielkiej Brytanii naprawdę jest sytuacja bardzo zła, gotowania żaby i metoda salami, że metodą salami funt brytyjski zapada się od 50 lat, a od 10 lat zapada się jeszcze szybciej. Ludzie się pytają, czy to prawda, że w Wielkiej Brytanii jest nędza emerytalna. No niestety, szanowni państwo, to jest wszystko prawda. No ale to nie znaczy, że w Polsce jest nie wiadomo jak dobrze, prawda, bo jest sytuacja, no proszę bardzo, no mówię, jeżeli ten kredyt PKO, prawda, jest oferta PKO Banku Hipotecznego, PKO Bank Hipoteczny, jeżeli, szanowni państwo, takie kredyty ludziom się wciska na 9,84 w Polsce, w której no ceny nieruchomości są napompowane niebotycznie, prawda, one są za drogie dwu-, trzykrotnie, a dodatkowo elektryczność, gaz, no i wszystko inne, no drożeje prawie najmocniej w całej Europie, no to jest sytuacja dramatyczna. No i ludzie się pytają, no to jeżeli ta Wielka Brytania się zawala, to co robić? Jeżeli ta nędza emerytalna to prawda, no bo to jest prawda, w Wielkiej Brytanii mamy do czynienia z nędzą emerytalną, chociażby nawet porównać to do Polski, prawda, w Wielkiej Brytanii kobieta musi pracować prawie 40 lat i emeryturę dopiero dostanie w wieku 68 lat. Dokładnie musi pracować 35 lat i emeryturę dostanie dopiero w wieku 68 lat. Więc jest to bardzo, bardzo, bardzo takie kiepskie, prawda? A nawet jeżeli wypracuje sobie 50 lat, to tej emerytury nie dostanie dodatkowo. Ostatnio rząd Wielkiej Brytanii stwierdził, że zamraża pieniądze kilkuset tysięcy Polakom. Rząd brytyjski, londyński zamroził pieniądze Polaków, szanowni państwo.
Generalnie mogą sobie wtedy te Polacy pieniądze wypłacić. Polacy mogli w wieku 55 lat zacząć wypłacać sobie pieniądze bez wielkich uszczupleń dla państwa, dla podatków, ale rząd londyński, aby ratować brytyjską giełdę, aby ratować brytyjską gospodarkę, zamroził aktywa Polaków w Wielkiej Brytanii na masową skalę, zamroził aktywa także innych Europejczyków, to tak nie tylko, że Polakom, ale także innym Europejczykom rząd brytyjski zamroził aktywa, żeby nie mogli wyjechać z tymi pieniędzmi w wieku 55 lat i zamroził je na 57 rok życia i wtedy dopiero będzie można wypłacać bez wielkich uszczuplenia, jeżeli ktoś będzie chciał, tak jak wcześniej się umawiał, prawda, no taka trochę nacjonalizacja, tak jak wcześniej się umawiał, w wieku 55 lat to będzie trzeba zapłacić 60-70% podatku i innych uszczupleń. Tak więc to jest jedno wielkie złodziejstwo. Wielka Brytania się zapada, rząd Brytanii ratuje brytyjską gospodarkę, brytyjską giełdę pieniędzmi Polaków i Europejczyków, którzy masowo uciekają z Wielkiej Brytanii. To jest prawda, prawda? No to jest taka prawda, no wiecie, do Wielkiej Brytanii dodatkowo, no kobieta przyjeżdża do Polski. Jeżeli kobieta do Polski przyjedzie w wieku 45, 40 lat i ona zacznie pracować na dzisiejszych zasadach, wypracuje sobie 20 lat do 60 roku życia, dostaje minimalną emeryturę. <laughs> A w Wielkiej Brytanii trzeba 35 lat, w wieku 68, 8 lat później, <laughs> prawda, dwa razy dłużej, a pewnie to zmienią na 40 lat, albo na 44, jak w jakiejś tam Szwajcarii albo Norwegii. I zrobią te 68, a kto wie, może 69, a dodatkowo przeniosą pewnie możliwość wypłacania tych pieniędzy. Nie <laughs> najpierw zrobili to z 50 na 57 kilka tygodni temu, prawda? No i zaraz może zrobią za rok czy za dwa, rząd londyński może zamrozić jeszcze raz następne pieniądze, następną transzę, bo Wielka Brytania się zapada gospodarczo, funt brytyjski traci do złota dramatycznie, prawda? Może zamrozić na 60 rok życia i tyle z tych pieniędzy. Prawda? Wielu ludzi się, ja mam klientów, wielu ludzi, szanowni państwo, mówi, a wyjeżdżam, tam 55 lat będę miał, wyjeżdżam, biorę ze sobą te 100 tysięcy funtów, które mam w tych workplace pension, prawda, moja żona ma 50 tysięcy, wywalamy stamtąd, sprzedajemy dom. Nie będziemy tam harować jak ostatnie tępe woły do 68 roku życia. Sprzedajemy to wszystko, kupimy sobie w Hiszpanii, mówią, kupimy sobie w Hiszpanii, prawda, za 100 tysięcy funtów haciendę, o której w Wielkiej Brytanii można tylko pomarzyć, prawda, sobie będziemy żyli, prawda, za te pieniądze, będzie sobie coś tam, jakiś biznesik sobie założymy czy coś, prawda, no i tyle, prawda. Jeszcze można tam wypracować, wyjeżdżając w wieku 55 lat z tymi wszystkimi pieniędzmi, sprzedając ten dom w Wielkiej Brytanii. No do Polski to trochę kiepszczyzna, prawda, bo jest jak jest, no ale na przykład sprzedając ten dom w Wielkiej Brytanii, zabierając te pieniądze z tych ich workplace pension, z tych ich prywatnych emerytur, no z tej nędznej giełdy, no bo ta nędzna giełda brytyjska to w ogóle totalnie się zapada, ten FTSE 100 100 to totalnie zapadające się gówno, prawda, które od 30 lat nie jest w stanie osiągnąć więcej, <laughs> aniżeli osiągnęło 30 lat temu, prawda, taki swoisty WIG20, nie? <laughs> Tylko że w WIG20 łatwiej inwestować, bo Tych spółek jest tylko 20 i tam można kokosy zbijać, a na FTSE 100 jest za dużo tego gówna, prawda, i to jest taka kupa gówna, prawda, i dlatego Brytyjczycy zamrozili, uważam, prawda, no bo dlaczego zamrozili? No i dlaczego ktoś miałby ci zamrozić twoje pieniądze? Po co? Bo żeby ci miło było? <laughs> Zamrożę ci pieniądze na 2 lata, żeby ci było miło. Przecież wiadomo, po co zamrozili, bo nie ma w brytyjskiej giełdzie pieniędzy na to, szanowni państwo, na tą brytyjską giełdę. Dlatego zamrozili, tak? I ludzie mówili, biorę, wyjeżdżam do Hiszpanii, tam ciepło, nieruchomości 3 razy tanie, prawda? No i pytają się też, no a jak w tej Polsce? Mówię, no w Polsce macie jak macie, 10%, prawda? Właściwie podobnie sytuacja dramatyczna jest w Wielkiej Brytanii, tam kredyty na 7%, w Hiszpanii na 2, 2,5, 3, <laughs> prawda? To jest w ogóle, prawda? W Polsce jest źle, jest bardzo źle, 10%, no ale w Polsce zawsze było <laughs> źle, prawda? A w Wielkiej Brytanii tragicznie, prawda? To w Hiszpanii proszę sobie wyobrazić, że emerytury w Hiszpanii już są dalej, dawno znacznie wyższe, a licząc purchasing power parity, czyli pod kątem, szanowni państwo, siły nabywczej, takiej emerytury już dawno jest wyższa. Taka jest rzeczywistość, prawda? Człowiek, który w wieku 50 lat wyjedzie do Hiszpanii, to jeszcze sobie może pół emerytury wypracować tam, plus do tego dostanie to, co sobie wypracował w Wielkiej Brytanii, prawda? Bo to nie ma znaczenia, jak ktoś pracuje na przykład w Wielkiej Brytanii, jeżeli ktoś ma dzisiaj 55 lat i pracuje w Wielkiej Brytanii od 20 roku życia, albo jeżeli ktoś dzisiaj w Wielkiej Brytanii ma 53 lata i pracuje od 18 roku życia i w tym sposobem wypracowała sobie taka osoba 35 lat, to to, że będzie pracować następne 15 czy 20 lat, nie oznacza, że będzie mieć większą emeryturę, bo emerytura Wielkiej Brytanii jest podstawowa, zarazem maksymalna, a zarazem minimalna, więc taka sama dla wszystkich i tam nie ma znaczenia, czy ty wypracujesz 70 lat, 60 czy 50, trzeba 35 i tyle. Czy ty rok więcej wypracujesz, czy 20, to i tak dostaniesz taką samą nędzną emeryturę, dlatego to tam jest nędza emerytalna. Już dzisiaj, szanowni państwo, minimalna emerytura w Polsce to jest bodajże 400 euro, czy 450 licząc z 13 i 14, 450 euro. A 450 euro w zależności od kursu, jeżeli złotówka jest mocna, to nawet dochodzi do 500 euro minimalna, tylko że 20 lat na nią trzeba pracować, w wieku 60 lat większość ludzi przechodzi na emeryturę w Polsce, bo w wieku 60 lat jest więcej kobiet niż mężczyzn, a jeszcze niektórzy w wieku 55 przychodzą. Tak więc już w Polsce najmniejsza emerytura jest tylko o pół raza mniejsza, trochę jest pół raza mniejsza, trochę może więcej niż w Wielkiej Brytanii, o pół raza, tak? No to już dużo, prawda? Źle, niedobrze, ale dużo ludzi dostaje, na przykład wiecie, nie dostaje 400 euro, dostają 600, 700, 800, dużo ludzi emerytury dostaje 1000 euro w Polsce, czy tam 1000 funtów, dużo ludzi dostaje 5000 zł na rękę emerytury w Polsce, taka jest rzeczywistość, tak? Tylko bo u nas są różne No ale pomijając to wszystko, prawda, w Polsce jest sytuacja dramatyczna, jeżeli chodzi też o gospodarkę, no Wielka Brytania się zapada, no, Polska ma jakieś tam możliwości, Wielka Brytania już raczej nie, prawda? Chyba że, nie wiem, napadną na Grenlandię razem z USA i będzie tam 100 milionów ton złota i Brytyjczycy i Amerykanie całe złoto świata zgarną z Grenlandii, prawda? Nie wiem, że się śmieję, prawda? No tak też może być, szanowni państwo. No i co w związku z tym, prawda? No co, czy jest coś innego, szanowni państwo? Czy oprocentowania inne na świecie są inne? No proszę, proszę zobaczyć, co tu się dzieje w ogóle za szaleństwo. Proszę zobaczyć, szanowni państwo, szaleństwo. No i tutaj mamy, proszę zobaczyć, tutaj mamy, szanowni państwo, kliknąłem tylko, proszę zobaczyć, co się dzieje w Hiszpanii. Santander, no szaleństwo, szanowni państwo, Santander, szaleństwo w Hiszpanii, prawda? Proszę bardzo, Santander, APR 2,97, TIN 2,31, rata 509 share, prawda? <laughs> Kredyt na 132 tysiące euro. <laughs> Rozumiem? Jedziemy dalej. Szanowni państwo, proszę bardzo. Kredyty 2,44, 3,5% APR. Popatrzcie, raty kredytów w Hiszpanii, szanowni państwo, raty kredytów w Hiszpanii na 130, wiecie, na 132 tysiące funt euro to jest 500 euro. Patrzcie, tu jest 700 akurat więcej w Santanderze. Tu masz 472 euro, 500 euro, 550 euro, wiecie, to 456 euro. Twoja rata na przykład może oscylować w granicach 550 euro, no różne 400, 550, 600, prawda? Więc tak trzeba liczyć w granicach 550 euro. Twoja rata kredytu na dom, prawda, o wartości 150 tysięcy przy na przykład financing 88%, 132 tysiące euro, prawda? Czyli no to jest w ogóle szok, bo wiecie, w Wielkiej Brytanii by ci kazali zapłacić tam 7%, prawda, 6%, 6,5, 7,5, w Polsce 8, 9, 10, tam, tak, i wiecie, gaz, prąd, światło, żarcie drogie, to drogie, tam, za ukraińskich oligarchów, tam, <laughs> za, szanowni państwo, zagranicznych królów, zagraniczne korporacje, tam, dawaj nogę, którą, czy lewą, czy prawą rękę tobie, wiecie, jak w tym kawałku, którą oddajesz, prawda, za ukraińskich oligarchów, lewą za ukraińskich oligarchów, nogę, a nogę za zagraniczne korporacje. No dosłownie taka jest rzeczywistość w Polsce dzisiaj, szanowni państwo. Ja bym tam do Polski nie wracał, no w życiu, a wy wiecie, bez Polski można żyć jakiś czas, bez Polski można żyć nawet bardzo długi czas, ale nie można żyć bez Polski cały czas. No ale do Polski, wiecie, tu odwiedzać, przyjeżdżać, tak, ale w Polsce żyć w obecnej sytuacji, <laughs> no way. Szanowni Państwo, mając takie możliwości, jakie mamy, no ale dobra, no ale co w związku z tym? No jeżeli mamy takie taniutkie kredytki, szanowni Państwo, tu w ogóle 1,5%, 1,89, szok, patrzcie, no takie kredyty 3, 3,5, ale macie tu Teen First Year 189, czyli <laughs> wiecie, 1,8 the rest of the years Euribor plus 0,55, prawda? No raty 500, szanowni państwo, no.
Raty 500 euro, prawda? I teraz jest pytanie, szanowni państwo, czy to wszystko jest prawda? Prawda? A ile w Polsce byśmy zapłacili za takie oprocentowania? No, szanowni państwo, no pan profesor Glapiński nie obniża nam oprocentowań, szanowni państwo. Pan profesor Glapiński po przyjściu nowego rządu nie obniżył oprocentowania. Kochane bystrzaki nam nie obniżyły oprocentowania, szanowni państwo. To jest duży problem. Bardzo duży problem, bym powiedział. Nie wiem, czy pan profesor Glapiński <laughs> obniży w ogóle oprocentowanie. Kto wie, może pan profesor Glapiński jeszcze podwyższy oprocentowanie, bo w Polsce jest sytuacja dramatyczna. Chociaż w tej Wielkiej Brytanii, wiecie, opanowali trochę tą inflację, to na 2,7 ta inflacja, oprocentowanie 4,75, ale u nas inflacja 4,8. Polska jest w ogóle w totalnej zapaści kredytowej, inflacyjnej i walutowej. Przecież to co się, no nie mówię, że w Wielkiej Brytanii jest dobrze, bo Polska to ma jeszcze szansę, bo Polska może się odciąć, prawda, od ukraińskiej oligarchii, Polska może się odciąć od niskiego wieku emerytalnego, bo może podwyższać, Wielka Brytania już nie może, bo gdzie, ile podwyższą? Do 90 podwyższą, prawda? Polska może jeszcze podwyższać wiek emerytalny, Polska może podwyższać limit wypracowanych lat do emerytury i tak dalej, więc my mamy dużo, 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 dużo luzu. Balansujemy na totalnej krawędzi. W Polsce jest generalnie bardzo, ale to bardzo źle. W Polsce jest upadek gospodarczy. Mam nadzieję, że jesteśmy na samym dnie, prawda, i że tylko się odbijemy, no ale z dnia na dzień jest coraz gorzej, więc no jutro nowe dno, pojutrze nowe dno, pojutrze nowe dno, kiedy tego koniec, prawda? No jest bardzo źle w Polsce. A dodatkowo proszę zobaczyć, co się dzieje, szanowni państwo. Tutaj mamy w Szczecinie, dzisiaj minus 6 w Szczecinie, jutro minus 4 w Szczecinie, tylko że to wiecie, jest miejsce nad morzem, więc cieplej jest i tam w stronę tam, prawda, Europy, prawda, tej cieplejszej, no a potem to już tak cieplej w nocy będzie 1, 2, minus 1, 1, 0 i 1, prawda, czyli tak ciepło i nawet będzie słoneczko, prawda, no a minus 6, minus 4 to bardzo zimno, ale proszę zobaczyć, jak jest w Gdańsku, trochę cieplej, minus 2, minus 1, 1, 3, 2, czyli nie jest najgorzej, prawda? Nie jest najgorzej, ale jest zimno, trzeba dużo grzać, trzeba dużo palić, no ale na przykład widzicie w Mińsku Mazowieckim to już dzisiaj minus 4, jutro minus 4, 0, 0, 0, 0, minus 1, minus 1, czyli przez cały tydzień temperatura 0 albo poniżej zera, tak? W nocy to już bardzo dużo trzeba wydawać na gaz w Mińsku Mazowieckim pod Warszawą. No a chociaż plus w tej Wielkiej Brytanii to jest taki, szanowni państwo, a tu mamy Murcję, proszę bardzo. A w Murcji, szanowni państwo, 13, 14, 15, 14, 14, 17, 16, no i ocieplenie po 17 stopni w dzień będzie, prawda?
No a no w tej Wielkiej Brytanii o tyle jest dobrze, że teraz no jest ciepło, prawda? Bo proszę zobaczyć, w Glasgow na przykład jest dzisiaj w nocy 9, 9, 6, 7, 7, 6, ale na plusie, prawda? Tylko że o to chodzi, że Wielka Brytania prawdopodobnie zgnije. Dlaczego prawdopodobnie zgnije? Bo u nich też jest drogi gaz, u nich też jest drogi prąd i jak jest drogie, to ludzie nie będą grzać tych nieruchomości starych wiktoriańskich, prawda? Bo nie będą mieli pieniędzy, no i Wielka Brytania zgnije. To nie znaczy, że w Polsce jest dobrze, bo też jest zimno, prawda? Bardzo zimno. Wiecie, tylko że u nas tam, tylko że u nich jest ten grzyb, prawda? U nich jest ta wilgoć, prawda? A w Polsce tak ta wilgoć jest mniejsza znacznie, bo u nas jest zimno, co prawda, ale przy zimnie wielki grzyb nie wychodzi. Przy zimnie, a oni mają wilgotno, więc ta Wielka Brytania zgnije, bo jest za drogi gaz, za droga elektryczność. Po prostu Wielka Brytania zgnije, po prostu zagrzybieje. No i tyle, bo jest tak drogo tam, że to ludzie sobie nie będą grzać i Wielka Brytania zgnije, prawda? Ludzie będą chorować od zgnilizny. No taka rzeczywistość w Wielkiej Brytanii, szanowni państwo, jest to bardzo przykre, ale niestety tak jest. To jest kraj w Europie, który zgnije. No przykre to jest, to bo taka jest prawda. Wielka Brytania jest krajem bardzo wilgotnym. Widzicie, mieli trochę zimno, ale teraz już nie mają zimno, ale co mają? Wilgotno, prawda? Słońca nie ma, wilgotno, bo to wyspa i tam pada ciągle, prawda? Gaz drogi. Gdyby gaz był tani, to by nie zgniła. No ale gaz jest drogi, no to zgnije. Gaz jest drogi, no to Wielka Brytania zgnije tym, że no ludzie nie będą grzać sobie w nieruchomościach. No zgnije. Nie będą suszyć tych. Wielka Brytania zgnije, szanowni państwo, niedługo. No w Polsce jest podobny problem, a Polacy po prostu będzie im zimno, to będą w tym zimnie siedzieć, to będą tam, nie wiem, zimno im będzie, czy coś tam, nie wiem, co tam Polakom się stanie. Też coś z budynkami się robi, jak wtedy zimno jest i ich nie ogrzewasz, to też jakieś tam korozji dostają, nie gniją, ale co innego tam, nie wiem, czy w sumie, a może nie, może aż tak źle nie będzie, nie wiem, prawda, bo zgnilizna gorsza niż chyba brak ogrzewania w zimie, nie, tak mi się wydaje, że mniejsza korozja, zgnilizna jest najgorsza. Zgnilizny brytyjskiej nie usuniesz, prawda, jak pół Anglii zgnije niedługo i to jest przykre, prawda, no bo wiecie, tam też Polacy będą gnić w tej Anglii, prawda, w tej Anglii ludzie, szanowni państwo, się pytają, czy to naprawdę w Wielkiej Brytanii rośnie 1,5 miliona nędzarzy polskich, prawda, może nie, może 80% urośnie nędzarzy, tak, szanowni państwo, bo <laughs> funt brytyjski zapadł się do franka szwajcarskiego z 7 na 1, do złota, szanowni państwo, znowu nowy rekord złota, przedwczoraj było 2208 funtów za jedną uncję, dzisiaj 2220 funtów za jedną uncję. W 2006 roku było, wiecie, 300 funtów za uncję, prawda, a w 1971 roku było 15 funtów za uncję, prawda, więc ludzie już się jorgnęli, prawda, no i taka, no niestety rzeczywistość, żeby Wielka Brytania nie zgniła, będą musieli mieć tani gaz, a tego nie mają. Zobaczymy w przyszłości, prawda? No ale co robić, żeby uciekać, żeby nie zdać się, szanowni państwo, w przyszłości brytyjskim nędzarzem?
Co robić? No jak to co robić? No rób ta co chce ta, szanowni państwo, ja nikomu nic nie mówię, co tam ma robić, niech chce siedzieć w Wielkiej Brytanii, może będzie mu lepiej, niech chce nie siedzi, może nie będzie mu lepiej, nie wiem, niech chce jedzie gdzie chce. Mi to wisi, ja tylko pokazuję, szanowni państwo, co kto robi, mi to wisi, prawda? Każdy ma wolną wolę, prawda? Każdy niech robi co chce, każdy jakiś tam ten swój rozum ma, jeden większy, drugi mniejszy, prawda? No ale jedno jest pewne, tutaj to są wszystko prawdziwe dane, tak, prawda? No ale, szanowni państwo, no jaki wybór, no jaki wybór, no taki wybór, szanowni państwo, proszę bardzo, na przykład tutaj mamy, proszę zobaczyć, wiecie, że z Jeleniej Góry, proszę bardzo, ja tutaj pokazałem z Jeleniej Góry, proszę bardzo, z Jeleniej Góry tutaj taka droga, wiecie państwo, że z Jeleniej Góry to jest bliżej, szanowni państwo, proszę bardzo, z Jeleniej Góry to jest bliżej niż ze Szczecina do Donbasu, prawda? Tak, tak, jesteśmy bliżej Hiszpanów niż Donbasu, szanowni państwo, wiecie o tym? A nam się wpaja, że to ten, że nie, prawda? A wiecie, szanowni państwo, że z Jeleniej Góry tak samo daleko do Donbasu jak do Barcelony, prawda? My mamy bliżej, my Polacy mamy bliżej, szanowni państwo, do Hiszpanii niż tam jakieś Donbasy, prawda? I tak dalej, i tak dalej, i jakieś Krymy. Taka jest rzeczywistość, szanowni państwo, taka jest prawda. No i dlatego będziemy tutaj patrzeć, jak to tam w tej Hiszpanii pięknej, szanowni państwo, bo w Hiszpanii pięknie, w Polsce też pięknie, tylko zimno, ciemno, prawda? Prawda? No zimno, ciemno, drogo, a w Hiszpanii jasno, ładnie, prawda? I ciepło, i tanio, szanowni państwo, i tanio, bo kredyty tanie, szanowni państwo, 3 razy tańsze, tanio, szanowni państwo, ale czy to pompuje te ceny i zaraz się przekonamy. Pojedziemy, szanowni państwo, gdzie? Nie pojedziemy do Barcelony, pojedziemy w takie może nawet fajniejsze miejsce niż Barcelona. Pojedziemy, szanowni państwo, tu do Murcji pojedziemy, szanowni. Tu jest Murcja, tu jest La Manga, tu jest przepiękne tereny i będziemy sprawdzać dzisiaj tylko i wyłącznie Murcję dodatkowo, tak, tą prowincję Murcji, tylko i wyłącznie. No i zobaczymy, szanowni państwo, czy te kredyty na te 3%, bo patrzcie, bo zanim tam przejdziemy, no to zobaczcie tutaj, prawda, 132 tysiące euro, szanowni państwo, ile to jest 132 tysiące euro, prawda? 132 tysiące euro, dzisiaj akurat złotóweczka przy założeniu 132 tysiące euro razy 4,27 dzisiaj, to jest 563 zł, 563 tysiące złotych, 563 tysiące złotych, szanowni państwo. I tam sprawdzaliśmy takie kredyty i sprawdzimy, czy to prawda na tym kalkulatorze, prawda, 30 lat. Te kredyty na ile były tam? Różne były na 3% powiedzmy, tak, proszę bardzo. Tutaj sobie tak sprawdzimy, szanowni państwo. O, tu sobie klikniemy 0, 0, 0, to mogą być dolary, to tam kalkulator liczy po prostu to, co liczy, prawda, tutaj liczby chodzi, a że jest znaczek dolara, to nie ma znaczenia, to euro, dolar tam czy funt, czy polska złotówka. No i szanowni państwo, teraz sprawdzimy taką, no proszę bardzo, Ile to wychodzi, szanowni państwo? Wychodzi 2374 zł rata kredytu. 2374 zł. Takie są raty kredytów w Hiszpanii na nieruchomości, na przykład jeżeli chcesz kupić nieruchomość za 150 tysięcy euro, prawda? A takie za 150 tysięcy euro w Hiszpanii bardzo często w Polsce są za 500 tysięcy euro, prawda? Czyli są w Polsce nawet 3 razy droższe takie nieruchomości. Tylko że u nich, widzicie, rata wynosi 2374 zł, a w Polsce widzicie, na 9% rata by wynosiła ile, szanowni państwo? Tam 2000, a tutaj rata będzie wychodziła, pykaj, pykaj, pokaż, pokaż, 4530 zł, czyli znacznie, szanowni państwo, wyższa. Znacznie prawie dwa razy wyższa rata jest w Polsce. Tylko że u nas kredyty mogą podskoczyć, szanowni państwo, nawet do 11% bez żadnego problemu. Wystarczy zniszczyć i będzie rata 5362 zł. Rzecz jest w tym, że trzeba dodać to, że u nas za metr kwadratowy nieruchomości jest 2, a nawet czasem 3 razy więcej, a na pewno w porównaniu do Murcji. I proszę bardzo, i co to znaczy? Że w Polsce, szanowni państwo, za takie same nieruchomości jak w Murcji trzeba bardzo często wydać 1,5 miliona. Nawet przy dzisiejszym oprocentowaniu no 10% PRSO i pamiętaj, że to, szanowni państwo, u nas, nieruchomość u nas to jest rata 13 tysięcy złotych, a nieruchomość w Hiszpanii to jest rata 2500 złotych. Poważnie, no ale zobaczymy, czy to jest prawda. No i sobie pojedziemy do Murcji, szanowni państwo, i popatrzymy. Tutaj specjalnie biorę nieruchomości deweloperskie, bo to te nieruchomości z drugiej ręki to bankowo, ale nieruchomości deweloperskie sobie poszukamy, prawda? No i proszę bardzo, już mamy tutaj pierwsze nieruchomości, prawda, z basenem. Proszę bardzo, z basenem. No i sobie sprawdzimy, szanowni państwo, z basenikiem, proszę bardzo, z basenikiem nieruchomości w Murcji 84 900 euro, prawda? I popatrzcie. Tu akurat same małe zostały, jest 72-metrowa jedna, a jest 82-metrowa. O, i akurat, patrzcie, penthouse i akurat penthouse za 149 900, czyli tyle, ile, szanowni państwo, <laughs> sprawdzaliśmy, 150 tysięcy euro, czyli tyle, ile żeśmy sprawdzali na tamtej porównywarce kredytów hipotecznych. Czyli gdybyśmy sobie zaciągnęli kredyt na 132 tysiące, wpłacili 18 tysięcy, to moglibyśmy sobie zaciągnąć kredyt na taki penthouse, prawda? No i zobaczymy, ile taki penthouse, szanowni państwo, cóż to za penthouse? No i zobaczymy, ile w Polsce taki penthouse by kosztował. Tutaj ten penthouse nam po ile wychodzi? Po 8 tysięcy złotych, nie najtańszy, prawda? No ale tutaj widzicie, to jest wszystko skończone, a w Polsce byłoby nieskończone, coś takiego. No nie ma jakiegoś nie wiadomo jakiego luksusu, proszę bardzo. Ale widzicie, dwupiętrowy, Dwupiętrowy, 82-metrowy, po 8 tysięcy złotych za metr kwadratowy, nie? Popatrzcie. Na dole i skończony. W Polsce z takim widokiem, z takim tarasem, z takim basenem, bo jeszcze basen jest, widzicie, basen, korty tenisowe, jakiś golf tutaj jest, patrzcie, pięknie, parki, pięknie, prawda? Super jest tutaj, tak? Czyste powietrze, wszystko tu jest. I łazienka jest, wiecie, sama łazienka, no tam ile, 20 tysięcy kosztuje teraz, nie? Patrzcie, sypialnia, czyli, szanowni państwo, 8 tysięcy złotych za metr kwadratowy. W Polsce by za coś takiego chcieli rzeczywiście 24 tysiące, czyli dwa razy netto więcej, tak? Tam zapłacisz 8 tysięcy za metr kwadratowy za coś takiego. Tu mi się nie podoba, mogliby połączyć tą kuchnię, bo ja lubię łączone. 8 tysięcy złotych, szanowni państwo, 8 tysięcy złotych za coś takiego z basenem za metr kwadratowy. Patrzcie, jeszcze basen kryty. Gdzie w Polsce coś takiego macie? Przecież w Polsce, znaczy też macie z basenami różnego rodzaju osiedla i z tymi macie, tak, tylko że wtedy mówią, że 30 tysięcy za metr kwadratowy. Były po 8, prawda, w 2015 roku to mówiłem, były po 8, po 7, to trzeba było, mówiłem, trzeba było kupować, prawda, wtedy <laughs> mówiłem, dużo jest tanio, bierz ta. Jedni wzięli, drudzy nie, prawda? No i widzicie, szanowni państwo, da? O, nawet siłownię macie, proszę bardzo. Cały kompleks, szanowni państwo, cały kompleks siłownię macie, gdzie co? W Polsce, sauna jeszcze. W Polsce by wam mówili, że coś takiego to jest 24 tysiące złotych, za metr, jak nie 30. Z basenem, z siłownią, z jacuzzi, szanowni państwo, ze wszystkim, co jest potrzebne do życia. Tak? I to ci wyniesie 2500 zł miesięcznie na kredyt, a w Polsce 13 tysięcy. 13 tysięcy. Powiedzmy, żeby było taniej niż 1,5 miliona, no to 10 tysięcy, czyli 4 razy drożej. Ale w Polsce masz tak, ogrzewanie, oświetlanie, czyli masz, szanowni państwo, właśnie tu wychodzi 13 tysięcy, tam wychodzi 2500. 4 razy więcej, 400, szanowni państwo, 400, 500% drożej rata, wyższa rata niż w Hiszpanii, w Polsce. Znaczy, nie ma gdzie wracać do Polski, nie ma po co. Nie? W Wielkiej Brytanii zostać, no to trudno, tam pół kraju zgnije, jak taki drogi gaz będzie. Reszta kraju na nędznych emeryturach, 40 lat pracy, nędzna emerytura, wiecie. No i taki jest świat teraz, szanowni państwo. Inne kraje pracują ciężko, Azja pracuje, Afryka pracuje, ci tam, ci co wydobywają olej, pracują, prawda?
Harują ludzie, bogacą się. Koniec, szanowni państwo, nie wiadomo jakich krajów, prawda, bogatych, niczym Wielka Brytania. Jeszcze są oczywiście, <clears throat> jak się tam, Szwajcaria, Liechtenstein, no ale to już jest druga sprawa, szanowni państwo. Czyli profesor Glapiński ma bardzo mocny, bardzo twardy orzech do zgryzienia, nasze kochane bystrzaki. Co zrobi profesor Glapiński? Czy profesor Glapiński wreszcie podwyższy oprocentowanie do na przykład 12% z tych 5,75 albo do 15%? Czy kredyty będą oprocentowane 20%? Czy dzięki temu wreszcie złotówka się umocni, będziemy mieli wartość złotówki, będzie dużo zarabiać, a nieruchomości w Polsce potanieją, szanowni państwo? Chociażby do poziomu hiszpańskiego. Czy to się stanie? Czy też nie? Ja myślę, że nie. Ja myślę, szanowni państwo, że najpierw Polska musi się zawalić i dopiero oni to zrobią. <laughs> Pozdrawiam. Do usłyszenia wkrótce. Cześć.